Jestem inny, łatwo rozpoznajesz mnie. Jestem silny, moją siłą miłość jest. Czasem wzruszam, czasem rozweselam świat. A dla ciebie, kim dla ciebie jestem ja. Otwórz serce, otwórz świat.
Aniu, dzisiaj wielki jubileusz, to bardzo ważne święto. Powiedz mi, jak się czujesz, jaka jest kondycja Stowarzyszenia Otwórz Serce?
Czuję się wspaniale, jak dzisiaj, że tak powiem, stojąc tam na tej scenie zobaczyłam y, tylu przyjaciół, że jednak y, mamy tyle przyjaciół tutaj w Legnicy i ci przyjaciele są z nami od lat. Wiem, że warto działać w stowarzyszeniu, warto pomagać dzieciom, bo jest to pomoc, że tak powiem, bezcenna i doceniona przez, przez ludzi, którzy widzą to, co robimy, że pieniążki, które przekazują na naszych aukcjach charytatywnych, czy nawet na dzisiejszym spotkaniu, nie idą na marne. Dzieci pracują za te pieniążki i dzięki temu mogą realizować swoje marzenia, mogą się spełniać i osiągać sukcesy właśnie tutaj wśród swoich przyjaciół.
A jakie są marzenia mam y, tych dzieci i tatusiów?
Naszym marzeniem, no to zawsze naszym marzeniem jest, żeby nasze dzieci nie były gdzieś tam takim obciążeniem dla nas. Walczymy o ich samodzielność. Marzy na, marzą nam się takie marzenia treningowe, gdzie nauczyliby się właśnie samodzielności. Tam zaczynając od codziennej samoobsługi, przygotowania sobie posiłków, zorganizowania całego dnia, wyjścia do pracy, mogliby właśnie mieszkać. Początkowo byłyby to takie w ramach nauki turnusy tygodniowe, dwutygodniowe, ale które przygotowywałyby ich do codziennego życia. To jest naszym marzeniem i będziemy do niego dążyć.
Czyli chcecie mieszkania dla dzieci i samodzielności?
E, tak, na wstępie. No, marzy nam się w ogóle cała taka wioska, ale to, że tak powiem, zobaczymy. Musimy na razie małymi kroczkami. Zaczynaliśmy pomału i doszliśmy, że tak powiem, do tego momentu. Uważam, że zrobiliśmy duży krok, krok ku samodzielności dla naszych dzieci i będziemy walczyć, walczyć dalej o te lepsze jutro. Mamy rodziców zaangażowanych, który, którzy chcą działać i pomagać, więc myślę, że to, to ma szansę, aby się udało.
Jak liczna grupa jest w tej chwili?
No, pod opieką mamy pięćdziesiąt cztery dzieci, więc tutaj za dziećmi idą rodzice. Zaangażowanych jest ponad połowa, więc mamy szansę, a jeszcze przy poparciu tak wielkich przyjaciół, jakich mamy, myślę, że nasze plany się powiodą.
Jak to się dzieje, że ty przyjechałaś tutaj na tą dziesięciolecie, na ten Światowy Dzień Zespołu Downa aż z Londynu?
Mieszkam tam, no to tak, żeby tu z nimi być, musiałam się przemieścić. Ale tak poważnie, no jest to dla mnie wyjątkowy dzień. Światowy Dzień Zespołu Downa. E, rozpoczęliśmy jakby obchody e, w Legnicy parę lat temu, bardzo skromnie w Parnasiku. Jest to dzień, który mm, przybliża nas do lokalnej społeczności. Myślę, że otworzył nam wiele dni. E, dla mnie data dziesiąte urodziny stowarzyszenia, bo akurat tak się zbiegło, że ten rok to są, jest dziesięciolecie Otwórz Serce, jest wyjątkowa, bo stowarzyszenie jest wyjątkowe. To było moje e, drugie życie po urodzeniu Kaja. To było moje lekarstwo na to, żeby poradzić sobie z tym, że urodziło się niepełnosprawne dziecko. I najlepsza terapia, jaką mogłam sobie wymarzyć. E, Więc dzisiaj tu wracam z otwartym sercem i myślę, że zawsze będę tu wracać. Tu jest moje miejsce i tu moje serce.
Y, dziesięć lat temu y, byłaś jedną z założycielek i byłaś pierwszą panią prezes. Y, Od kilku lat z- już cię nie ma w Polsce, pojechałaś y, z- do Anglii. Jak znajdujesz y, to, co się dzieje teraz tutaj w Legnicy?
Znaczy generalnie jestem bardzo dumna z tego, że moja praca nie poszła na marne. Moja i nie tylko moja, bo było nas więcej. Zakładałam stowarzyszenie z Dorotą Pałkowską, z Basią Hanysz. E, Do pierwszego zarządu weszła Ela Dębicka. To były osoby, które e, wspierały mnie od samego początku, z którymi pracowałam. I wiedziałam, że wyjeżdżając e, zostawiam stowarzyszenie w najlepszych rękach z możliwych i mam nadzieję, że e, dziewczyny e, też zostawią kawałek swojego serca w stowarzyszeniu, w zarządzie, bo dla mnie to nie była tylko i nie jest organizacja. To było kawałek mnie, kawałek czegoś, co było dla mnie bardzo ważne. Dzisiaj jestem z nich dumna, bo stowarzyszenie się rozwija, są kolejne dzieci i myślę, że jest to powód do dumy i do radości.